Przesłuchanie w sprawie wyborów kopertowych. Tusk wpuścił swoich siepaczy niemieckich, półgłówków, dziennikarzy i oni wszystkie pytania zadają, czy Polska jeszcze istnieje, czy już są tylko niewielkie Niemcy, czy PiS zdechnie. Takie pytania zadają i jeszcze głupsze. Przecież to jest hołota dziennikarska, to nie są fachowcy. Oni nie chcą odpowiedzi, oni znają odpowiedzi na każde pytanie. Po prostu już należy PiS pogrzebać i gloria, gloria wielkim Niemcom. Od Atlantyku po Ural. Z ukraińską ziemią, która daje możliwość dzisiaj, na dzień dzisiejszy tego problemu nikt od 30 lat nie rozwiązał. Kto daje możliwość Niemcom osiągać zyski z jednego chlebka 400-gramowego w Polsce sprzedanego, mają zysk funta plus złotówkę na pokrycie kosztów, czyli a koszt wytworzenia tego, uzyskania surowca na ten bochenerze chleba to jest 15 groszy, a w przypadku importu żyta, tylko że z Ukrainy żyto nie idzie, bo tam nie sieją żyta, to jest jeszcze niższy koszt. I to jest właśnie Polska dzisiaj. Banda idiotów rządzących i nikt więcej.